Cześć Wam. Wiem, że lubicie naprawy laptopów, więc dzisiaj mam coś wyjątkowego, rarytasik. To jest laptop Aero 15 OLED. No, w tej konfiguracji w sklepie pierwotnie kosztował ponad 7000 zł. Teraz pewnie coś w okolicach 4000 można by go dostać. A posiada on i7 11 generacji, RTX 3060 z 6-gigową pamięcią własną. No i co jest najlepsze w tym laptopie, no to ekran. Tu jest 4K i OLEDowy. No, kolory muszą tutaj być przepiękne, tak jak widziałem recenzję. No, ale chciałbym je zobaczyć, bo nie działa ten laptop. Jaka jest historia tego laptopa? Od razu Wam powiem, że niestety nie zobaczycie w pełni całej naprawy, bo ja ten laptop kupiłem od klienta już z dobry rok temu, jak jeszcze nie nagrywałem filmów na YouTube. Chciałem zobaczyć, czy uda mi się go naprawić, więc pewne rzeczy już zrobiłem, ale zobaczycie dokończenie tej naprawy. Mam nadzieję, że okaże się skuteczna. Co tutaj się wydarzyło? Klient twierdził, że naprawdę niewielka ilość wilgoci się dostała do środka na płytę główną. Zalanie jakieś minimalne. Tutaj klawiatura nic się nie klei, nigdzie tutaj nie widać żadnych śladów zalania. Natomiast rzeczywiście na płycie głównej znalazłem minimalny ślad i niestety usterka jest najgorsza z możliwych. Zwarcie na procesorze i to na wszystkich cewkach zasilania. Zaraz Wam to pokażę. Ja już go troszkę rozebrałem. To jest płyta z tego laptopa. No i jak widzicie, ja już procesor wylutowałem. Zalanie było tutaj, w tym miejscu. Ten driver, ten DryMOS dostał przebicia i słuchajcie, na wszystkich cewkach było po prostu 0,2 ohma. Ja miałem ten DryMOS, więc on już jest wymieniony. Wymieniłem też przetwornicę, która steruje tymi DryMOSami, bo nie chciałbym być zaskoczony, że wymienię procesor, a okaże się, że na przykład coś źle steruje jeszcze ta przetworniczka i mi znowu spali procesor, który nie był tani. To jest procesor wylutowany z tej płyty. Pokażę Wam, że rzeczywiście on ma zwarcie. I zobaczcie, że gdzie bym nie przyłożył do któregokolwiek kondensatorka pod spodem, to wszędzie są zwarcia. Zobaczcie, 0,3, 0,25, 0,55.
0,78. No naprawdę byłem zaskoczony, że wszystkie cewki na płycie miały zwarcie. Wszystkie. Także jakoś poszło strasznie. A tutaj jest ten DryMOS i zobaczcie, że między plusem a minusem o, jest też zwarcie, nie? No więc DryMOS wymieniony. Musiałem troszkę poczekać, aż trafi mi się procesor. To jest SRKT3. No i co ja tutaj mam? SRKT4. Oryginalnie był procesor i7 11800, a ten jest 11850H. No i ten procesorek, zobaczcie tutaj na kondensatorkach, 13 ohmów, 26 ohmów, 13 ohm, 25. Więc ten procesorek wydaje się być w porządku. Ja kupiłem go w Polsce. On był zdjęty z płyty, w której było zalanie, ale płyta podobno odpalała, dawała obraz. Jestem też umówiony tak, że gdyby się okazało, że nie będzie działać, no to mogę zrobić zwrot. A zatem jest dobry układ, więc mogę sobie działać i próbować. Mam tutaj też oczywiście sitko do tego procesora, ale najpierw muszę go wyczyścić płytę, potem będę wlutowywał i odpalał oczywiście. Dobra, zaczynamy od wyczyszczenia tego procesora. Ok, procesorek jest wyczyszczony. A zobaczcie, jaki on jest bananowaty. Widzicie, że on nie jest równy?
Zobaczcie, że się tak przekrzywia. Teraz trzeba zrobić reballing i teraz tak. Zobaczcie, co ja sobie tutaj wykonałem. Do tej płytki dałem pod spód magnesy, a z góry blaszka. I do czego to się przydaje? Otóż to sitko, ono się bardzo wygina. Już samo jest wygięte, nawet trudno to nałożyć. A kiedy układ położę na płytkę, na to sitko i dam blaszkę, magnes przyciągnie blaszkę i blaszka dociśnie sitko. Taki jest mój na to sposób. Zobaczcie, jak to działa, bo nie robiłem jeszcze na tym sitku nigdy. Ono wygląda na bardzo cieniutkie, delikatniutkie i takie, co się raczej będzie wyginać. No, mam nadzieję, że to się uda. Kuleczki tutaj idą 0,45, więc nakładamy. No i teraz na środek blaszka. No i zobaczcie. Fajnie, nie? Kuleczki 0,45. Zasypuję. Któryś z Was mi pisał, że po co Ty tak robisz? Czy nie lepiej kupić z Chin gotowe sita do reballingu? Tylko wiecie, jak ktoś się wychował na elektronice z 10-15 lat temu, to wie, że wtedy nie było dostępnych takich sitek, nie było dostępnych, znaczy sita były, ale no nie takie jak teraz można kupić. Wszystko trzeba było kiedyś samemu wykombinować, wymyślić sposób na zrobienie czegoś. Ja nie miałem kiedyś stacji do BGA, miałem po prostu podgrzewacz i HotAir, i to nie taki HotAir jak dzisiaj, bardzo fajny, Tylko taki ręczny, wiecie, gdzie grzałka i silnik były w kolbie. I też trzeba było układy wymieniać, no ale dzięki temu nabrało się wprawy, no i dzisiaj człowiek to robi, no bez jakichś może też ogromnych inwestycji, po prostu potrafi zrobić i potrafi sobie poradzić, no. Bo wiecie, nic nie zastąpi ruszania głową, bo pewne rzeczy można zrobić kupując po prostu jakiś sprzęt i owszem, można i o to pracę ułatwia, ale są sytuacje, w których człowiek musi sobie poradzić bez jakiegoś sprzętu, po prostu. Musi coś wymyślić, wykombinować i wtedy jak nie potrafi ruszać głową, tylko liczy, że musi kupić wszystko dostosowane do danej sytuacji, no to może się zawieść, bo może nie być. No i wtedy trzeba też umieć sobie poradzić. Dobra, będziemy teraz nagrzewać kulki. No zobaczymy, jak to sito. Jestem mega ciekawy, jak to sitko będzie funkcjonować, czy ono będzie pływać, skakać, bąbelkować, czy to po prostu ładnie wszystko będzie się lutować. To przechodzimy na mikroskop. 400 stopni, nawiew 30%. No i próbujemy. Najpierw bez dociskania sitka. No powiem Wam, nie wygina się to sitko. No dobra, zdejmijmy zatem tą naszą blaszkę i zobaczmy, jak to wygląda. No to zdejmijmy sitko. Ciasno. Dobra, może podgrzejemy troszkę. O, teraz się podnosi. Zobaczcie, jak się podnosi. Widzicie? Tutaj. No tak. Dobra, powinno dzięki temu łatwiej zejść.
O. No, ciekaw jestem. Ach, jedna się nie przylutowała. Kulka. Ale i tak jestem w szoku, że zobaczcie, większość kulek. Nie no, szok po prostu. O, tu jedna. Ta też jest nieprzylutowana, to widać. Ta też nieprzylutowana. No, to trzeba poprawić, ale no to jest, ja jestem no mega w szoku pozytywnym, że to tak poszło. O, teraz bez sitka, jak się jeszcze podgrzeje, to te kuleczki, one wskakują już bardzo dobrze na swoje miejsca. O, one się robią takie ładne, srebrne, świecą się. Dobra, to tutaj wyczyścić muszę pole. Pady. Sprawdzimy rezystancje, jakie są teraz. To jest chyba napięcie grafiki, zintegrowanej grafiki procesora. No może tutaj jest, no nie wiem.
Tu jest rdzeń na pewno, bo rdzeń ma 4 cewki. One są wszystkie te same. No dobra, główna linia zasilania jest ok. Teraz to, co najważniejsze i na co czekamy, czyli lutowanie. Nakładamy topnik. No i pozycjonujemy układ. Tutaj jest, zobaczcie, strzałeczka. Tu. Na płycie jest kwadracik, więc tak trzeba założyć ten procesorek. Na płycie są narysowane linie. Wiadomo, jak ma leżeć układ. Krótko mówiąc, ma się zmieścić między liniami. Idziemy na maszynkę. Maszynka jest przygotowana. Ręcznie uruchamiam profil. Profil standard. Enter. No i zobaczcie, tu jest ten nasz układzik. Ale zobaczcie, jak się wyprostował. Niesamowite, nie? Mamy 200 stopni. No dobra, to sprawdzamy. Wlutowany jest ładnie. Procesorek siadł jak należy. Powiem Wam, że zaskoczony jestem taką łatwością wymiany tego procesora, bo przecież zrobiłem już tych procesorów, grafik naprawdę, no może nie w setkach, ale no zrobiłem tego No z kilkanaście na pewno, 20 parę, może 30. To powiem Wam, że to jest bajka normalnie. No chyba, że teraz się okaże, że jest jakaś lipa. Ale no zobaczmy rezystancję. Uhuhu, jest nieźle, jest nieźle. Jest nieźle. Jest bardzo dobrze. Nie no, bajka. Jest bajka. Słuchajcie, jest bajka. Jest bajeczka, naprawdę. Główna linia. To jest tak dobry znak, że po prostu naprawdę <laughs> no wow. Ekstra. Aha, jeszcze jedna rzecz. Zawsze jak dostaję przebicia jakiś klucz albo kondensator, kondensator rzadziej, ale jak klucz i procesor, to idą takie prądy, że rozwalają totalnie klucze zabezpieczenia. Czyli to jest klucz, który jest zaraz przy gnieździe zasilania, jest gniazdo zasilania, tu są cewki. To są klucze, które mają niby rozłączyć, odłączyć główną linię zasilania, czyli zasilacz od napięć na płycie. No i na ogół w tym wypadku uszkadza się drugi klucz zabezpieczenia, bo są dwa. Jak wygląda tutaj? Więc tak tu trzeba najpierw zobaczyć, gdzie są te klucze zabezpieczenia, czyli te dwa tranzystorki. A, tutaj. Tu i tu. Aha, czyli to jest parka. To jest para 4435, czyli to są tranzystory typu P, czyli to będzie, te dwa tranzystory równolegle będą pełnić funkcję pierwszego klucza zabezpieczającego, a tu pewnie będzie drugi. I tu jest rezystor pomiarowy głównej linii zasilania. To zobaczmy tak, 4435 to są tranzystory typu P, czyli wewnętrzną diodę będą miały od źródła do drenu. No zgadza się, jest. A drugi tranzystor wystarczy tutaj sprawdzić. Jest. O, cały. Nie dostał przebicia. Tu jeszcze jakaś dioda jest. Jest cała. Tu zwarcia nie ma. Nie ma. Tu jest jeszcze jakiś tranzystor. W ten sposób. Jest ok. O, no to czyli nie dostał zwarcia. No to super. No to trzeba się cieszyć i być z tego zadowolonym. I już. Dobrze. Wszystko. Słuchajcie. To co najważniejsze nastąpi teraz. On włącznik ma tu. Więc ja teoretycznie to mogę nawet sobie po prostu sprawdzić go bez podłączania na razie laptopa.
Tutaj mam układ chłodzenia. Tylko tak przeczyszczę jeszcze te rdzenie izopropanolem. Damy pastę Thermal Grizzly. Na razie tylko tak, żeby było. Ależ jestem ciekaw bardzo, bardzo. No jeżeli sprzedawca naprawdę sprawdził, że ten procesor, na tym procesorze ta płyta odpalała, no to oczywiście to jeszcze nie jest gwarancja sukcesu, bo to nie jest tylko to, że procesor odpali, no jego trzeba przetestować, oczywiście sprawdzić pod obciążeniem. No ale jak odpali, no to już będzie powiedzmy 50% sukcesu. Płytę oczywiście trzeba jeszcze uzbroić w RAM. Ja na razie odpalę samą płytę bez matrycy, bez laptopa. Żeby zobaczyć, czy ona bootuje, to po to jest pendrive. Wkładamy go do gniazda USB, bo jak płyta zabutuje, czyli pojawi się obraz i potem zacznie bootować, no to on pendrive zacznie migać. No to zobaczmy. Patrzymy na prąd 2,50, 2,60. Widać, że procesor się nagrzewa. Układy zasilania 2,8. Grafika też. Dobrze, jest dobrze. Prąd się... Jest pierwszy reset. Ekstra, jest dobra wieść. <laughs> Reset jest dobrze. Powinien może, nie wiem, 2 do 5. Patrzcie. Miga dioda, miga dioda, jest, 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 jest. Miga dioda, wiecie co to oznacza? Jest obraz. Jest obraz! Sprawdzamy, sprawdzamy. Dobra, pasta Thermal Grizzly. Ja nakładam, zaraz Wam pokażę jak. Nie tak bardzo, bardzo dużo. Nie uważam, że to jest dobre, żeby tak bardzo, bardzo dużo nakładać. Wystarczy nałożyć z głową, ale na przykład ja to robię tak, że rozprowadzam po całości.
No to co? Proszę Państwa, Aero 15 wita Was. No słuchajcie, odpalamy gościa, nie? Zasilacz oryginalny 230 W, 11,8 A przy 19,5 V. No to lecimy. <laughs> No, na początek oczywiście będzie restart, ale to jest tafla piękna. Ma odbicia od klawiatury, no ale cóż. Cóż zrobić, nie jest to nowy sprzęt używany. Ma czytnik linii papilarnych, także też fajnie, możemy sobie paluszkiem odblokowywać. No i tu jest kamerka, patrzcie, jest gigabajt. <laughs> Ekstra! Pięknie. No i systemik wchodzi. Widać od razu, że ostry jak żyletka obraz. Ekstra. Rewelacja, powiem Wam. Oczywiście muszę go za chwilę poinstalować jeszcze wszystkie sterowniki i tak dalej. Najlepiej ze strony producenta, bo wtedy to wszystko będzie działać jak trzeba. No ale jestem dobrej myśli. Zobaczymy. Fajny w dotyku. No i ten ekran, ta czerń podobno tutaj jest taka, że aż wciąga. No od razu widać, te kolory są po prostu mega. Ależ tu jest pięknie. Powiem Wam, aż taki przesyt tymi kolorami, naprawdę. Jest, no, fajny. Dobrze, zobaczmy, jak to wygląda tutaj, bo jeszcze jest kwestia grafiki. Wiecie, jak to jest. Niby procesor wymieniasz, a potem okazuje się, że error 43 w menedżerze urządzeń na grafice. UHD Graphic, no druga karta graficzna jest niezainstalowana. Procesory i7 11850. 8 rdzeni, 16 wątków. <laughs> No jest moc. Ekstra, dobra. Muszę zainstalować sterowniki, także poinstaluję wszystko i zaraz wracam. Laptopik się już testuje. Powgrywałem wszystkie sterowniki. W menedżerze urządzeń możecie zobaczyć. Zobaczcie, RTX 3060.
Procesory jest, wszystkie sterowniki są poinstalowane. No i procesor przechodzi fajnie, testy. I teraz jeszcze zobaczcie furmarka. Jak uruchomimy na Full HD-ku, na Full HD ma 131, 132 FPS-y. Zobaczcie, 132 FPS-y, 133, temperatura 71 stopni, więc jest spoko. Dobrze, nie ma sensu go tutaj piłować dłużej. Więc widać, że laptop działa ekstra. Bateria też się ładuje i trzyma. Zobaczcie, jak odepnę. Nie, no to jest też bateria, trzyma tutaj ładnie. No to słuchajcie, no to tyle. Laptopik zrobiony, naprawiony. Bardzo Wam dziękuję już za oglądanie tego odcinka. Jeżeli podobała Wam się ta naprawa, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co o niej sądzicie. Subskrybujcie też kanał, jeśli macie laptopa do naprawy, to możecie mi go wysłać. Ja już się żegnam i do zobaczenia. Trzymajcie się, do następnego razu. Hejka!